Yo, siemanko, z tej strony Driveroziomek i witam was w nowym odcinku na moim kanale. I dzisiaj będę sobie jeździł i kurde <clears throat> powiem wam, że widzicie, co mi robi kierownica, więc naprawdę ciężko mi jest ją utrzymać. Ale, ale jadę. Jadę sobie do pracy. Muszę jakoś ogarnąć, żeby sobie zarobić. Bo sobie kupiłem takie autko fajne, ale jeszcze nie zarobiłem. Znaczy, zarobiłem też na mieszkanie, ale to jest takie tymczasowe i muszę też znaleźć trochę lepszą pracę, bo generalnie w tej jest słabo. No, ale jedziemy. Nie wiem, może mi się uda znaleźć tą pracę. Okej, a więc wjechałem już na autostradę i, i sobie generalnie jadę. I fajnie się jeździ tym autem. Bardzo fajnie. Eee, I jadę do miasta, więc widzimy się, jak tam dojadę. Okej, widzowie, dojechałem już do, do miasta i jadę. Dobra, jedziemy. Okej. Dobra, tak, tutaj w lewo. Okej. W lewo. I z tego co kojarzę, tu jest wjazd do miasta. Do tego fajnego, do tego fajnego, miłego miasteczka. E, tak. To tutaj. Mm. Spoczko. Okej. Dobra. Jedziemy.
O, a co to za znak? Co to jest za znak? Potrzebujemy... Potrzebujemy kogoś do roboty. E, zapraszamy się zatrudnić. Mm, szczerze, idę. O, dzień dobry. Czy to y, u pana mogę się zatrudnić? Tak, oczywiście. O, to wie pan co? Y, mógłbym się, mógłbym się u pana zatrudnić, dlatego że nie mam pracy i jak pan widzi, przyjechałem takim autem, ale no nie, nie zarabiam teraz za dużo. Y, Okej, okay, dobrze, oczywiście, to proszę, tutaj ma pan y, y, dokumenty. Podpisu, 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 podpisu. Y, Okej, i będzie pan y, rozwoził ga, y, gazety. Y, dobrze, rozumiem. To ja już, to ja już idę. Okej, dobrze, do widzenia. O, jak sami słyszeliście, zarobiłem. Znaczy, nie zarobiłem, tylko się zatrudniłem, znalazłem pracę. A więc jadę. Jadę, bo, e, po auto. I widzimy się, jak już dojadę po moje firmowe auto. Okej, dojechałem już do miejsca, w którym mam moje auto. Dobra, cyk, parking, wyłączam silnik. I czy to jest to auto? Sprawdzam. Tak, to jest moje auto, więc odpalamy i jedziemy. Pierwszy adres to jest niby jakieś pocztowo? Co? Nie wiem, o co tu chodzi. Jakie kurde znowu pocztowo? O co tu chodzi? Nie wiem. Szczerze nie wiem, o co tu chodzi. O, ale to pocztowo. Ja to mam chyba na, na pocztę dostarczyć. Nie no, pocztowo. To będzie tutaj, tu w prawo. Strasznie mi się nie podoba, że tak blisko siedzę. A nie pamiętam, jak się podwyższało fotel.
Um, no. E, kliknąłem taki jeden... Kliknąłem taki jeden guziczek, bo chyba nie tam pojechałem. Na szczęście ten van ma taki bardzo fajny guzik. O, to tam. To... Dobra, ja źle przeczytałem. Tu chodziło o Portowo. Tak. Tu chodziło o Portowo, a nie Pocztowo. Dobra, skaczemy i... O, dobra. Udało się. Doskoczyłem. Spoko, spoko, bardzo fajnie. Dobra, teraz muszę tylko znaleźć tą dobrą właściwość. Okej. Chyba ją... Okej. Zaparkuję. I... Nie, van! Ręczny. Błoniek. F. dwa. O, dzień dobry. Dzień dobry, czy to do pana powinienem się... Czy, czy to y, mam dla pana... Y, mam dla pana taką gazetkę i czy to do pana powinienem przyjść? Tak, y, tak, oczywiście. Już biorę, dziękuję. Dobrze, proszę. Do widzenia. Okej. Pierwsza osoba zaliczona, druga to będzie w... Gdzie będzie druga? Nie wiem, gdzie będzie druga. Dlatego muszę spojrzeć, gdzie będzie druga. <laughs> To była rzecz logiczna. Dobra, sprawdzam. Okej, druga osoba będzie w, na ulicy Końcowej. Okej. A, to tu niedaleko. To gdzie mój sąsiad mieszkał. Z tego co kojarzę. Mój sąsiad tam mieszkał. Jeps. Okej. To już tutaj. Końcowa. Ręczny. I teraz halo! Halo! Czy ktoś zamówił gazetę? Halo, o! Yy, o, dzień dobry. Ma pan dla mnie, ma pan dla mnie jakąś gazetę?
Tak, mam. Tutaj, proszę bardzo. O, dziękuję. Dobra, to do widzenia. To ja sobie idę. Dobra. Dobrze, do widzenia. O, o, fajna gazeta. Bardzo fajna. Okej. Kolejna osoba już. Dobra. I... A, dzisiaj miałem tylko dwie osoby. Dobra. Wracam tam do tego pana i idę go prosić o wypłatę. Okej. Szukam go. Okej. O. Tu w lewo. Tu są jakieś roboty. Dobrze, że tu nie zostawili. To tu? Nie, coś chyba pomyliłem. Nie, nie wykręcę. Mhm. Dobra. Do... Okej. No. Jest. Okej. Okej. W prawo. I gdzie to jest? O! Tak, to chyba tutaj. Tak, to tutaj. Okej. Okej. Halo? Halo, dzień dobry. Mm, podjadę tam. Mm, cyk. Okej. Halo, dzień dobry. Y, czy ja mógłbym prosić o, wy-, y, o, o wypłatę? Y, y, a ile pan robił z gazet? No, tyle ile miałem. Dwie. A, no to tutaj proszę, y, ma pan, y, y, moment, za jedną gazetę dziesięć tysięcy, dwadzieścia tysięcy. Co?
No tak, bo to są gazety e, z, e, z ogłoszeniem na konkurs, w którym bardzo dużo, bardzo, bardzo dużo można wygrać i tylko legendarne osoby mogą brać w nim udział i pan je, i pan je rozwoził legendarnym osobom, dlatego pan, dlatego pan dostaje aż tyle kasy. Aha, dziękuję. Y, no, tak, proszę. A co pan tutaj tak, tak grzebał? A nic, nic, tylko tak sobie patrzę, bo bardzo długo już robię tą budowę i dalej jej nie skończyli. A, dobrze, do widzenia. Okej, widzowie, ja jedę po, po swoje auto. Ja jedę po swoje auto. E, I jak je wezmę, to się widzimy. Okej, dojechałem już po swoje auto. Okej. I tym, widzowie, pięknym akcentem kończę dzisiejszy odcinek. E, udało mi się zarobić sporo kaski. Myślę, że mi wystarczy na nowe mieszkanie. I to by było na tyle w ty-, w tym odcinku. Oczywiście piszcie w komentarzach wasze pomysły na odcinki. I nie mam pomysłu na ciekawe zakończenie. Piszcie w, piszcie w komentarzach wasze y, pomysły na odcinki. Mam nadzieję, że ten odcinek wam się spodobał. Zostawcie łapkę w górę. Oczywiście nie zmuszam, ale jeśli wam się podoba, to możecie też subskrypcję. Zwłaszcza, że mam cel chociaż pięćdziesięciu. Wiedzcie, że bardzo się dla was staram i to by było na tyle w tym odcinku. Pa, pa.